Całość baczność. Poczet sztandarowy, sztandar wprowadzić. Jest to jednocześnie ostatni rok istnienia gimnazjum. Plany były piękne, a wyszło no różnie. Dlatego dziś przyszedł czas podsumowania tych 3 lat.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w tym szczególny dla nas dniu, dla nas, nauczycieli, pracowników, ale także gimnazjalistów i ich rodziców. Witamy, bo to też pożegnanie z gimnazjum. Dzisiaj kończycie swój etap szkolny. Były to dla Was pewnie niezapomniane 3 lata i mam nadzieję, że na długo pozostaną w Waszych sercach. Otrzyma jutro nie tylko wyniki, świadectwo z wyróżnieniem, ale także otrzymuje wiele innych nagród za to, że był bardzo, bardzo aktywny w szkole.
Do widzenia, przyjaciele. Wspólnych spraw mieliśmy wiele.
Witam serdecznie wszystkich gości. Witam dyrekcję, grono pedagogiczne, a przede wszystkim Was, uczniowie. W imieniu rodziców chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za wspaniałe 3 lata. Dziękuję nauczycielom za to, że włożyli przez te 3 lata tyle serca i tyle wysiłku w naukę i wychowanie naszych pociech.
Wiele przeżyliście. Nie był to dla Was łatwy etap, bo jesteście ostatnim rocznikiem gimnazjum. Sporo się zmieniało w czasie Waszej edukacji i musieliście się pożegnać ze swoimi dotychczasowymi znajomymi nauczycielami. Przyjmowaliście co chwilę nowych nauczycieli, ale daliście radę.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil.
gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Francuski pisarz i poeta Victor Hugo powiedział: życie składa się z przywitań i pożegnań. Uczniowie klas trzecich właśnie dziś kończą swoją edukację w gimnazjum i to Was, kochani, pragniemy uroczyście pożegnać. List gratulacyjny dla Państwa Karoliny Sasor Morawy, a także Mirosława Morawy. Podziękowanie. Dyrekcja i Rada Pedagogiczna Szkoły Podstawowej nr 3 w Skawinie imienia Komisji Edukacji Narodowej serdecznie dziękuję Pani Bożenie Bulasz za bezinteresowną pomoc, życzliwość i ofiarność okazaną naszej szkole. I Pani Karolina Sasor-Morawa, zapraszamy.
Sztandar towarzyszył nam po raz ostatni. Byliśmy dumni, że mogliśmy się wokół niego gromadzić. Dostaliśmy go w 2003 roku od Rady Rodziców. Podczas wspaniałej, niezapomnianej uroczystości nadania Gimnazjum nr 2 w Skawinie imienia Komisji Edukacji Narodowej.
Pamiętajcie, co wpajaliśmy Wam przez lata i myślę, że Wasze sukcesy, a przecież wyniki egzaminów części uczniów, którzy wykorzystali swoją okazję i oczywiście wyniki klasyfikacji potwierdzają. Naprawdę jesteście wspaniali.
3 lata to kilkadziesiąt drzew zapisanego papieru, kilkaset obgryzionych ołówków, jak gdyby to one były winne temu, że ich właściciel się nie nauczył.
W murach szkoły, którą dziś opuszczacie, spędziliście 3 piękne lata, wypełnione nie tylko zdobywaniem wiedzy, ale także przeżyciami, które pozostaną w waszej pamięci.
To projekty, przedstawienia, szkolne uroczystości, wycieczki, konkursy i rywalizacja.
Renata Bysina, język polski, Ewa Kowalska, biologia, pani Beata Samek, geografia, pani Ewelina Dolińska, język angielski, pani Kamila Jaśnikowska, historia, pani Anna Szmyt, chemia, pan Grzegorz Wróca, WF. A, już wiem, zapomniałam o pani Bobak, dlatego sprawdzam listę obecności. Zapraszamy panią. Proszę do kompletu pana Grzegorza, to była para i oczywiście WF-istów, proszę nie myśleć. Pani kierownik Barbara Kępa-Włodarska, zapraszamy!
Statuetka cenna przyjaciela szkoły. Dla kogo? Dla pani Jadwigi Biernat.